Cześć, z tej strony Szaman. Dzisiaj postaramy się zdobyć przychylność gejsz, wręczając im podarki. A że każda z nich ma inne zainteresowania, dlatego też musimy spełnić ich oczekiwania, dopasowując odpowiednie prezenty. Szaman z zasadami i gejsze od wydawnictwa Nasza Księgarnia, czyli zajmująca około dwadzieścia minut rozgrywka dla dwóch graczy. Startujemy z setupem. Układamy karty gejsz tak, aby wartości na ich kartach rosły od lewej do prawej. Następnie układamy żetony przychylności gejsz na środku każdej z kart. Tasujemy prezenty i tworzymy z nich talię. Jedną wierzchnią kartę odrzucamy. Nie będzie używana w danej rundzie. Każdy z graczy bierze sześć kart i cztery znaczniki akcji. Liczba na kartach gejsz oznacza wartość przychylności oraz ile kart danego prezentu jest w talii. Na początku każdej swojej tury pobieramy kartę prezentu, a następnie wykonujemy jedną z czterech akcji w dowolnej kolejności. Pierwszą z dostępnych akcji jest eliminacja. Wybieramy dwie karty i kładziemy zakryte. Nie będą brały udziału w tej rundzie, a co za tym idzie, nie sprezentujemy ich gejszom. Drugą akcją jest sekret. Wybieramy jedną kartę prezentu ze swoich kart i kładziemy zakrytą przed sobą. Karta ta zostanie ujawniona pod koniec rundy i dodana do odpowiedniej gejszy. Gracze wykonują swoje akcje na przemian. Każdą z czterech akcji wykonujemy tylko raz na rundę. Zaznaczamy to odwróceniem znacznika akcji na szarą stronę. Trzecią akcją jest podarunek. Wybieramy cztery karty, spośród których przeciwnik zabiera dwie i dokłada do swojej puli prezentów. Pozostałe dwie karty zostają dla nas i dokładamy je do odpowiednich gejsz. Ostatnią z możliwych akcji jest kompromis. Wybieramy ze swoich kart trzy prezenty, przeciwnik wybiera jedną z kart i dokłada po swojej stronie do odpowiedniej gejszy. Pozostałe dwie karty lądują u nas. Kiedy już gracze zużyją wszystkie żetony akcji, każdy z nich dopasowuje odłożoną wcześniej sekretną kartę prezentu do gejszy po swojej stronie. Karty pod znacznikiem eliminacji są odrzucane.
Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, który z graczy zdobył przychylność poszczególnych gejsz. Gracz, który ma więcej pasujących prezentów przy danej gejszy, przesuwa znacznik przychylności na swoją stronę. Jeśli gracze remisują w prezentach, znacznik pozostaje na swoim miejscu. Następnie sprawdzane są warunki zwycięstwa, to znaczy czy któryś z graczy zdobył przychylność co najmniej czterech gejsz lub zdobył co najmniej jedenaście punktów przychylności. Jeśli tak się stanie, gra się kończy. W przypadku, kiedy warunki nie zostały spełnione, rozgrywana jest kolejna runda, która zaczyna się tak jak poprzednia, czyli znowu tasujemy wszystkie prezenty i tworzymy talię. Odrzucamy jedną górną kartę prezentu, a znaczniki odwracamy na kolorową stronę. Jedynie żetony przychylności gejsz zostają na swoich miejscach, nie wracają na środek. Gracze wykonują na przemian swoje akcje, a następnie sprawdzają, kto zdobył przychylność poszczególnych gejsz. Zasady zdobywania przychylności gejsz w tej rundzie są dokładnie takie same jak w rundzie poprzedniej. Jedynie pozycja wyjściowa żetonów jest inna. Jeśli gracz wygrał prezentową rywalizację, po prostu przesuwa znacznik na swoją stronę, a jeśli jest prezentowy remis, to żeton zostaje na swoim miejscu. Znowu są sprawdzane warunki zwycięstwa. Tutaj gracz zdobył przychylność czterech gejsz, a tu zdobył jedenaście punktów przychylności. W jednym i drugim przypadku warunek jest spełniony, a więc ten gracz wygrywa. Gdyby dalej nie było rozstrzygnięcia, rozgrywana jest następna runda. Prezenty rozdane, zasady przekazane. Słyszymy się niebawem. Dzięki bardzo za uwagę. Cześć!